Cześć wszystkim, dzisiaj na temat konkurencji, która się pojawiła w Bayernie Monachium. Czy zatem Robert Lewandowski powinien się czuć zagrożony, ponieważ Bayern Monachium wzmacnia się po tym, jak wygrał Ligę Mistrzów, Bayern Monachium zdobył Ligę Mistrzów, przyszli nowi zawodnicy. No właśnie, czy tutaj Robert Lewandowski ma czego się obawiać, ponieważ został ściągnięty tutaj napastnik, a także pomocnik o charakterystyce praktycznie napastnika. O dzisiejszych, praktycznie dzisiaj o tych transferach, o tych zmianach kadrowych, jeśli chodzi o Bayern Monachium, czy Robert Lewandowski dalej będzie podstawowym zawodnikiem, napastnikiem, jeśli chodzi o Bayern, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. No i kto został sprowadzony, jak to wygląda. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Bayern Monachium wzmacnia się po tym, jak zdobył Ligę Mistrzów, tak, to jest kolejny impuls praktycznie dla Bayernu Monachium. Na pewno jest to satysfakcjonujące, tak, no bo w ostatnim czasie widać było, że Bayern Monachium dokonywał takie szczątkowe praktycznie ruchy transferowe. Więcej zawodników praktycznie odchodziło z tego klubu, a jeżeli przychodzili, to przychodzili na wypożyczenie. Natomiast teraz do klubu przyszedł Douglas Costa z Juventusu, przyszedł na wypożyczenie, tak, na rok czasu, a także Choupo-Moting, a więc zawodnik PSG, który przyszedł tutaj właśnie do Bayernu Monachium z PSG, z którym przecież Bayern Monachium w ramach Ligi Mistrzów się mierzył, tak, z PSG. Natomiast Choupo to jest praktycznie zawodnik, który także był zawodnikiem rezerwowym, jeśli chodzi o PSG. Tak, nawet tutaj grał z Draxlerem. Co ciekawe, Choupo to praktycznie taki zaufany zawodnik, jeśli chodzi o trenera Tuchela. Wcześniej po prostu występował też w Bundeslidze, zna język niemiecki. Tak, no i później praktycznie w PSG. Natomiast co mówił sam Draxler praktycznie na temat Choupo, powiedział w ten sposób: Choupo to zawodnik, który nie ma problemu z pogodzeniem się z taką rolą. Zawsze daje siebie wszystko dla drużyny, nie ma dużego ego i po prostu kocha piłkę, więc zawsze przychodzi na trening uśmiechnięty, tak mówił Draxler na temat właśnie Choupo-Motinga i funkcji jego praktycznie jako rezerwowego, jako tego drugiego czy też trzeciego napastnika. Więc tutaj nie powinno być zgrzytu na linii Robert Lewandowski i Choupo-Moting, bo zdaję sobie sprawę, że gdyby na przykład Robert Lewandowski wypadł, miałby kontuzję czy jakieś problemy zdrowotne, albo przemęczony byłby sezonem, zwłaszcza że ten sezon będzie bardzo intensywny, no to wtedy po prostu Choupo-Moting będzie mógł wejść po prostu z ławki rezerwowych i zastąpić godnie Roberta Lewandowskiego, tak jak to było wcześniej, jeśli chodzi o Sandro Wagnera, tak, który odszedł z Bayernu, poszedł do Chin, a teraz chyba zakończył całkowicie karierę. A więc to jest taki praktycznie drugi napastnik rezerwowy. W sumie to też jest dobra po prostu fucha, jeśli chodzi o napastnika, bo pieniądze kasuje, jest w obwodzie, Bayern musi mieć takiego zawodnika, musi się z tym liczyć, no a z drugiej strony nie przemęcza się, tak, musi brać udział w treningach i tak dalej i zawsze być po prostu w gotowości. No, co prawda, jeżeli to jest młody po prostu zawodnik taki na początku, na dorobku, no to chce grać, chce po prostu mieć te szanse i strzelać gole, żeby mieć ten bilans bramkowy dobry. Natomiast Choupo-Moting, no może nie wszystko osiągnął w piłce, ale rzeczywiście może sobie na to pozwolić, bo ma 31 lat.
Więc tak wygląda sytuacja. Jeśli chodzi o jego sytuację w Bayernie Monachium, to Choupo-Moting to właśnie też był tam rezerwowym zawodnikiem. No i praktycznie w poprzednim sezonie rozegrał 20 meczów oraz zdobył 6 bramek, tak? No niektórzy tu narzekają na jego bilans bramkowy, że to jest zdecydowanie za mało, jeśli chodzi o napastnika i tak dalej. No ciężko jest mi powiedzieć, zobaczymy, jak się odnajdzie, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Natomiast jeśli chodzi tutaj o kolejnego zawodnika, tak, który po prostu dołączył do Bayernu Monachium, to jest nim tutaj Douglas Costa, czy też Douglas Costa, tak niektórzy wymawiają. To jest zawodnik, który przyszedł z Juventusu, przyszedł na wypożyczenie do Bayernu Monachium. No i Douglas Costa, rocznik 90, a więc ma 30 lat, pomocnik o takiej charakterystyce napastnika. Co ciekawe, on w przeszłości grał w Bayernie Monachium, następnie został sprzedany do Juventusu Turyn i wydaje mi się, że to jest bardzo dobra tak naprawdę droga, jeśli chodzi o Bayern Monachium. To jest świetny zawodnik, może się on po prostu dobrze wpasować, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Tak, akurat po prostu w filozofii w grę. Zwłaszcza, że może być takim właśnie pomocnikiem, napastnikiem, może asystować, dogrywać te piłki do Roberta Lewandowskiego. Raczej po prostu same mogą być korzyści z tego transferu. Natomiast wydaje mi się, że to też jest dobry ruch dla samego zawodnika, ponieważ w Juventusie nie miał jednak tej podstawowej pozycji, chociaż grał sporo praktycznie tych meczów. Natomiast no, tam dosyć duża rotacja, duży po prostu mocna, mocna konkurencja, jeśli chodzi o pierwszy skład. A tak Douglas Costa dołączył do Bayernu Monachium. No i wydaje mi się, że te po prostu wzmocnienia, te transfery rzeczywiście to są transfery, które po prostu wzmocnią Bayern Monachium, a oprócz tego po prostu warto dodać, że do Bayernu Monachium przyszedł także Marc Roca z Espanyolu za kwotę 9 milionów euro. On tak naprawdę ma tutaj zastąpić Thiago Alcantara, który przyszedł do Liverpoolu. Ma po prostu mieć taką charakterystykę podobną jak Thiago Alcantara, no ale z całym szacunkiem po prostu do Marka Roca, ale wydaje mi się, że Thiago Alcantary po prostu może nie tak, że nikt go nie zastąpi, bo nie ma ludzi niezastąpionych, tak? Ale na pewno po prostu będzie mu ciężko udowodnić, że jest w stanie po prostu zastąpić tutaj Thiago Alcantara. Nieprawdopodobna inteligencja boiskowa, jeśli chodzi o Thiago Alcantara. Naprawdę po prostu ten zawodnik i tutaj jest bardzo przydatny, jeśli chodzi o właśnie grę Bayernu Monachium, czy na przykład Robert Lewandowski, no to są zawodnicy absolutnie kluczowi, czy Thomas Müller, tak? Natomiast no, wiemy, że Thiago po prostu odszedł ostatecznie z Bayernu Monachium. No i tak wygląda sytuacja, więc moim zdaniem Robert Lewandowski nie ma co się obawiać, jeśli chodzi o konkurencję w Bayernie Monachium. Dalej ma po prostu podstawowe miejsce, jeśli chodzi o jedenastkę wyjściową Bayernu. Natomiast niewątpliwie tutaj są te wzmocnienia. To też jest sytuacja, gdzie tak jak mieliśmy po prostu w tym roku kontuzję Roberta Lewandowskiego, no i wtedy praktycznie co zrobić tak z Bayernem Monachium. No oczywiście Bayern Monachium sobie poradził, tak, no nie było jakiejś tragedii, katastrofy. Potem przyszedł koronawirus, a Robert Lewandowski zdążył w tym czasie dojść do pełnej dyspozycji, do formy. No ale wiemy o tym, że no Bayern Monachium jako taka topowa drużyna nie może sobie pozwolić na to, żeby ta ławka rezerwowych była praktycznie zbyt krótka, tak? Więc tutaj rzeczywiście te wzmocnienia są istotne. Zwłaszcza, że Bayern Monachium robi to po prostu dosyć rozsądnie, tak? Nie wydaje jakichś dużych pieniędzy, posiłkuje się czy wypożyczeniami, czy po prostu kupnem piłkarzy za stosunkowo nieduże pieniądze. Teraz też jeszcze większa jest po prostu karta przetargowa, jeśli chodzi o Bayern Monachium, no bo zdobył wszystko praktycznie w ostatnim czasie. I jeśli chodzi o podwórko tutaj niemieckie, tak, wszystkie tytuły mistrzowskie i jeśli chodzi o Super Puchar Europy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, więc to też jest dodatkowy argument dla zawodników, którzy chcą przyjść do tej drużyny, no bo każdy chce przyjść po prostu do drużyny zwycięskiej. No a to, że praktycznie Bayern Monachium nie robi takich kosmicznych transferów, też wpływa na to, że zawodnicy mogą liczyć na dobre pieniądze, na dobre zarobki, tak, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Sam jestem ciekaw, jak ci nowi zawodnicy zaprezentują się w drużynie Bayernu Monachium, natomiast niewątpliwie to będą to istotne wzmocnienia. Na pewno jest to udane praktycznie okienko transferowe w ostatnim czasie, jeśli chodzi o wzmocnienie Bayernu Monachium, bo był swego czasu taki praktycznie okres, tak kilka lat temu, 3-4 lata temu, gdzie Bayern Monachium, no, mnóstwo piłkarzy odchodziło praktycznie na pniu z tej drużyny. Tak teraz się nie stało. Co ciekawe, z Bayernem Monachium kojarzony był także Mario Götze, który ostatecznie poszedł do PSV, tak, właśnie do Ligi Holenderskiej. Z Borussii Dortmund odszedł. Odszedł on praktycznie za darmo, a był kojarzony, że może po prostu przejść do Bayernu Monachium. Ostatecznie włodarze Bayernu nie zdecydowali się na transfer tego zawodnika. No a sam jestem ciekawy, jakby Mario Götze się zaprezentował. Tak, no Mario Götze i był i w Borussii, i w Bayernie, potem znowu wrócił do Borussii, także jego kolej losu. Teraz jakby miał znowu wrócić do Bayernu, to no, dosyć ciekawie to by faktycznie wyglądało. Okej, to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.